Odstąpieniu. I zacytuję może dokładnie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku podjęta została decyzja o zakupie budynku przy ulicy Zborowej. Zakup nastąpił w wyniku licytacji komorniczej na kwotę milion dwieście dwadzieścia osiem tysięcy, a zgodę na jego zakup wydał ówczesny sekretarz stanu Michał Woś, któremu podlegały inwestycje w tym resorcie. Budynek ten był w złym stanie technicznym, ale przed jego zakupem nie zostały przeprowadzone żadne analizy jego stanu technicznego. Po jego zakupie doszło do zawalenia się części obiektu, co spowodowało konieczność dokonania zabezpieczających robót budowlanych. Inwestorem zadania został Sąd Apelacyjny w Katowicach, który dopiero opracował program inwestycji, zgodnie z którym adaptacja przedmiotowego budynku na potrzeby Centrum Druku. Oprócz tego planowano umieścić tam centralne call center Apelacji Katowickiej, magazyn dowodów rzeczowych oraz pomieszczenia archiwum. I koszt, koszt miał wynosić trzydzieści osiem milionów złotych. W dniu czwartego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku została podpisana w oparciu o przepisy z ustawy Prawo zamówień publicznych, które zwalniają, zwalniają z procedury przetargowej taką umowę. Została umowa, zawarta umowa między Sądem Apelacyjnym w Katowicach, czyli podlegającym w tej warstwie inwestycyjnej pod tego samego ministra co więziennictwo, a wykonawcą była Polska Grupa Służby Więziennej Przedsiębiorstwo Państwowe. W związku z tym nie był, nie był wymagany przetarg. Można było z wolnej ręki, w skrócie, podpisać taką umowę na zaprojektuj i wybuduj na łączną kwotę dwadzieścia sześć milionów siedemset dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset złotych. Przypomnę, że jeszcze nie wiadomo na co, bo nie było programu, programu tej, tej inwestycji, a kwota wynikała, tak się wydaje, była maksymalną kwotą, która pozwoliła, po, pozwalało bez, według progów unijnych, pozwalała na zawarcie takiej umowy z samym sobą, bo to Ministerstwo Sprawiedliwości podpisywało z Ministerstwem Sprawiedliwości, z jednostkami sobie podległymi umowę, że bez przetargu. Dopiero w dalszych toku prac została opracowana wstępna koncepcja zagospodarowania tej nieruchomości. A jednocześnie dyrektor sądu apelacyjnego poinformował już później. Najpierw zawarto umowę, a potem dopiero sąd apelacyjny opracowywał, na co ona ma być.
Następnie dyrektor sądu apelacyjnego już w późniejszym czasie przy zmianie jakby ministerstwa poinformował, że zlecił opracowanie analiz i ekspertyz, w tym ekspertyzy mykologicznej, z której wynika, że stan techniczny jest tak zły, wynika między innymi z znacznego zawilgocenia obiektu i praktycznie od początku niemożliwe było osiągnięcie zakładanych pierwotnie efektów rzeczowych przeznaczenia tego obiektu nawet przy dużych nakładach przy odbudowie na ten cel, na który go nabyto. W wyniku dalszych analiz dyrektor Sądu Apelacyjnego siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli już po długich analizach, skierował do Ministerstwa Sprawiedliwości wniosek o zaniechanie zadania inwestycyjnego. W ślad za powyższym w dniu dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zaakceptowano wniosek o zaniechanie inwestycji, a tym samym odstąpiono od dalszej realizacji. Mając na uwadze, że opisane wyżej, na opisane wyżej cele zostały wydane środki publiczne, dotychczas w wysokości ponad cztery miliony, pan minister podjął decyzję o skierowaniu do Prokuratury Krajowej zawiadomienia popełnienia przestępstwa w celu ustalenia osoby odpowiedzialnej za wyrządzenie szkody majątkowej wielkich rozmiarów. I tyle w odpowiedzi na ten temat.
Czyli to wynika z tego, a y, pani mówiła coś o, y, że jest wniosek do starostwa, żeby to przejęło, tak?
Ale to, to nie ja mówiłam.
Nie, nie, ale to, to gdzieś tam było, że...
No bo to był Skarbu Państwa, więc tu mówiła pani, pani konserwator, że jest powrót tej nieruchomości.
No, aha, że to będzie ten, jakoś, bo jest to opisane Skarbu Państwa, na terenie jest powiat, nie?
Zdjęcie zarządu.
To jako powiat.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Także tyle, tyle odpowiedzi o przyczynach odstąpienia od, od tej, od tej inwestycji.
Czyli to
Jednocześnie oczywiście na ten cel został, został wynajęty budynek po dawnej Biedronce czy Centrum Chińskim i, i to jest kontynuowane.
Tak, tak, tam na dole, tam na dole. I tam to funkcjonuje. Pan Piotr Kiwa, proszę bardzo.
Jeszcze chciałem zapytać o bezpieczeństwo, czy rzeczywiście te siatki y, zabezpieczają y, ludzi, samochody i y, dawna sprawa sprzed dwóch lat, ściana budynku naprzeciwko dawnego gmachu szkoły muzycznej, która jest elementem właśnie winiarni, tam totalnie odpadał tynk. Było to ogrodzone, ale mimo wszystko spadał na ziemię, gdzie dzieci grają w piłkę, biegają. Ten teren po prostu jest niebezpieczny dla dzieci i dorosłych.
Znaczy, ale to nie jest jakby przedmiotem, ja pytałam o kwestię, kwestię zabytków, a niewątpliwie to jest kwestia, rozumiem, nadzoru budowlanego w, w konsultacji też z nadzorem.
Ale uczulam tylko władzy miasta. Ale czy ewentualnie pani konserwatorka mogłaby się wypowiedzieć na temat bezpieczeństwa?
Jeśli, jeśli